Witajcie kochani na moim kanale, z tej strony Ania H. Dzisiaj przychodzę do Was z takim haulem zakupowym. Wiadomo, że zawsze coś zamawiam tylko dla malutkiej, a tym razem jest tylko właśnie dla malutkiej. Są mi książeczki i nie książeczki. Niektóre rzeczy są z Temu, a że Shein też są dwie rzeczy, przepraszam. Dobrze, to więc przechodzę nie z Temu ani Shein. Dwie rzeczy, to są takie książeczki. Tak, że tutaj są nasze pioseneczki. No, no, takie fajne właśnie oto książeczki zamówiłam, bo wcześniej kupiłam właśnie na internecie jedną książeczkę, znaczy Belanusia dostała, ale z księgarni wychodzi drożej, dwa razy drożej. A na internecie nie pamiętam bodajże jaka to była strona, bo są dwie takie mam. Jeszcze trzecie mam w domu. Tutaj jest tak Ojciec Virgilius. I tu mamy siedem różnych pioseneczek. To jest włącznik. No i wtedy na każdej stronie jest te tekst pioseneczki. No. To jest kolejna książeczka. To ja mam to. A tu z tyłu właśnie jest ta. A tutaj mamy wlazł kotek na płotek i mruga. I tu pioseneczki i tytuły. Dokładnie. Aż kochani, muszę sobie popić. No i kolejna rzecz. Hm. Od czego by tu zacząć, kochani? To może Shein Kids. Mi się tak podobały. Ja nie wiem czemu, ale na internecie mają, naprawdę mi się podoba ich jakość ciuszków. Taka, takie fajne mają materiały. Taka bluzeczka. Hmm? sześć dziewięć miesięcy i do tego portki. Przecież one nie są słodkie. Albo ta bluzeczka z tym kołnierzykiem. No, to jest naprawdę słodziutkie. Te ciuszki są mega. I też właśnie wcześniej zamawiałam pasek do smoczka. Dla małej, bo tutaj mam już prawie takie pocycane już. No i nie spojrzałam właśnie, jaki to będzie pasek. I tutaj mam, zamówiłam sobie taki pasek. I tu jest fajny, mam te kostki właśnie Blanka. No nie zauważyłam, że mają takie diamenciki. Boję się właśnie to założyć jej, żeby czasem tego nie połknęła, bo różnie to bywa. To jest z Shein.
I to też ze Shein jak coś. Wtedy kolejna rzecz to jest bodajże chyba z Temu. Tak. Bo tutaj właśnie mam taką książeczkę dla małej, bo no ale mi wiadomo, to wszystko szeleści. Szkoda, że te wszystkie książeczki nie są po polsku, no. Niestety. No tutaj te no, wiadomo, fajne. Hmm. Coś mi zasło w ustach dzisiaj. No i długo, długo się zastanawiałam nad jedną rzeczą. Jaką by kupić? Więc kupiłam taką oto książeczkę dla Blanusi. Kuk, kuk. A kuk, kuk. No normalnie ona mi się tak widziała, bo mówię, no dziewczynka to wiadomo, no różowe oczywiście, nie? No i tutaj mamy tęczę. Tu też coś. Tu też i tu. Oczywiście wam, kochani, ja to wszystko podlinkuję. Cen nie pamiętam dokładnie, ale ta duża książeczka, ona nie czarujmy się, jednak troszkę kosztowała. Wtedy mamy taki zestaw trzech książeczek. I tu. Tutaj przykładowo sobie zobaczymy tam z dzidzią. Mi Baby Book. Hmm. Dzidzia w wózku, dzidzia myje ząbki. No, smutna, wesoła, zła. Dzidzia bierze prysznic. Bo te akurat były tańsze. Książeczki te kosztowały po dwadzieścia złotych, jak się nie mylę. Mhm. To akurat dwadzieścia złotych. Do tych, co akurat pamiętam. Ta była właśnie droższa, bo te większe są droższe. I te mniejsze tańsze. Dokładnie. Niestety, takie mniejsze rzeczy muszą być tańsze, a większe droższe. Nie rozumiem tego. Tutaj wiewióreczka. I tu mamy Mi Baby Book. Misio, sznureczki, jajeczko i jakby taka, co dzisiaj jemy. Będziemy losować sobie.
Więc nie mogłam się zdecydować. No i zamówiłam trzy takie różne rodzaje. Że matka Polka nie może się zdecydować, no więc będzie co do zabawy. No i ostatnia to owoce. Tu. Mam tu kilka perełek. Tutaj owoce i warzywa. Wiadomo. Ale czuję, że moja mała szybko to rozpracuje. Banan. Owocki tu są same. No i tutaj te zakręcenia. A tu warzywa. Jak kiedyś warzywko jem przykładowo. No i będzie. Będziemy uczyć malutką papię. No. Same takie, same to są perełki. Cudowne rzeczy. No to akurat to temu było. Te książeczki. Mhm. A tutaj co mam? A, już wiem. Więc kochani, nie domyślacie się, co to może być. No to jest takie siedzenie. No, żeby malutka będzie zapięta i sobie siedziała. A co nie wymyślę naprawdę w tym internecie? Sobie to położę. I ta książeczka to naprawdę jest mega. Mama na pewno będzie zachwycona. No już się nim ogólnie bawiła, bawiła, więc wyczaiła, o co w tym chodzi. Coś się odczepia, przyczepia, odczepia, przyczepia. A kolejną rzeczą to jest końcowa. Więc kochani, co to jest? To jest właśnie biały szum i kołysanki. Jak włożymy tutaj baterię, to będzie właśnie grało małej. Zobaczymy. Wyczaić muszę to i podłączyć to w tym przy łóżeczku podłączyć. Więc kochani, jak będę miała czas, chwilę, to nagram wam kącik małej, jak wygląda. Więc dzisiaj przyszło mi kilka perełek, więc muszę to ogarnąć. Wszystko wam na pewno podlinkuję.
Oczywiście te z balony zamawiałam, ale już mi wcześniej przyszły, bo ja balony zamawiałam do urodzin roczka, do pierwszych urodzin. I mi chyba dorzucili do paczki, nie pamiętam, żebym to zamawiała. I właśnie nad tym, kochani, długo szukałam, żeby to kupić mojej małej gwiaździe. Nie mogłam tego nigdzie dostać. I na Shein, na Temu patrzyłam, jak pojawiały się, to wszystko szybko sprzedali. Pyk, nie było już. A to pisze, że niby od trzech miesięcy, od zera do trzech miesięcy, ale będzie miała. Widzę, że są jeszcze inne kolory, ale mam to. I widzę, że jest do ładowania. I będzie mała miała, sobie tak trzymała. No i gryzła sobie tu. No, super. Chociaż raz trzeba baterii w czymś wziąć. W jakiejś zabawce, bo we wszystkich ba- zabawkach muszą być niestety baterie. I te baterie szybko się naprawdę wyczerpują. I to ja długo właśnie czytałam, bo zobaczyłam u kogoś w internecie, że była, że jedna dzidzia to miała i ja to długo szukam i zamówiłam. Znaczy nie zamówiłam, miałam to w koszyku. Jak chciałam zamówić, to już nie było. Były sprzedane. No więc teraz mówię, nie, muszę to zamówić. W końcu jest. Przedostatnie dwie rzeczy. Tutaj mam. O, przyszedł. Najpierw jeden miałam słonik, ale podarowałam bliźniakom, mojej siostry dzieciom, więc drugi zamówiłam do mojej córeczki. Taki. Tylko nie pamiętam strony. Dosyć spory jest to słoniku. On jest po polsku, jakie są piosenki. A tu, oj. A tu zabawa. Będzie zabawa i będzie akuku. No, dosyć dużo jest. A ostatnia rzecz. To jest, kochani, na to właśnie długo czekałam. Ogólnie ja to zamówiłam bodajże chyba miesiąc temu, nie, dwa miesiące temu bodajże. Bo wiem, że miesiąc temu zamawiałam mojej bratowej, bo była w szpitalu, miała rodzić, więc mówię, zamówię. Wróci ze szpitala, będzie miała. Ale nie wiedziałam, że moja bratowa będzie musi-, znaczy dla mojej bratowej będę musiała miesiąc czekać. Jakby zauważyłam, że na Temu, jak są większe paczki, to się długo czeka. Żebym nie napisała do nich przyspiesz paczkę, zamówienie, to by dalej to mi nie przyszło. No i przyszła mi Taka mata. Tylko że różową. My mamy różową. I ona jest fajna, że pierw jest tu tak, i tak, tu. I to można zrobić jako basenik. No. Super. Będzie miała. Ogólnie długo na to czekaliśmy, bo ja chciałam już dawno to mojej małej zamówiłam, ale niestety się trochę zawiodłam na tym Temie. Tak lubię tam na tych stronach zamawiać, a kurczę, długo się czeka na większe paczki. Nie wiem czemu. To mnie właśnie zdenerwowało, że właśnie trzeba długo czekać. Więc kochani, jak chcecie coś większego, większego zamówić, jak taką matę, to zamówcie sobie na Allegro na przykład. Z Allegro idzie dwa razy szybciej. Dwa dni i paczka jest w domu. A na Temu takie coś z dwa miesiące górami to szło. Albo dłużej nawet. Więc kochani, mam nadzieję, że taki haul zakupowy Wam się podobał, że shein Temu, bo to ten mi się nie pamiętam, z jakiej strony to było, więc nie powiem wam. Jeśli Wam się taki odcinek podobał, haul zakupowy, zostawcie łapkę w górę, a subskrybujcie nasz kanał. No i do zobaczenia, kochani, w kolejnym odcinku. Buziaki, pa! Witajcie, kochani, z tej strony Ania H. Dzisiaj przychodzę do Was z takim małym jeszcze haulem zakupowym z Temu, bo ogólnie długo, długo się zastanawiałam. Ogólnie trochę się zawiodłam, bo miałam zamówiony zestaw szczotki, grzebyka i jeszcze tutaj inne rzeczy. Miał przyjść właśnie w pudełku, a przyszło niestety w folii, a kosztowało prawie pięćdziesiąt złotych. Ten taki zestaw. Miało być z datą, a jest tylko zero siedem. Się trochę naprawdę zawiodłam. No jest piękny, bo jest z kokardkami, nie? Jest imieniem Blanka. Taka mm, grzybek, nie, szczotka. To jest szczotka. No i właśnie na tych szczotkach pisze zero siedem. No miało być właśnie zero siedem, dwanaście. No i tutaj grzyby. Taki jeden zestaw właśnie. No tutaj mamy do nosa. Do czyszczenia nosa. O, chwilowo otworzyłam. No trudno.
To jest akurat dobre, bo jedno takie mamy, ale już tutaj się zapycham. Nie wiem właśnie, jak to wyczyścić. A to bodajże chyba pięć złotych kosztowało. I to jest dobre, bo ma taką malusieńką właśnie rurkę, jak widać. No i dlatego ja to zamówiłam. Bo malutka wiadomo, ma malutki nosek. I dlatego trzeba takie malutkie zamawiać, nie? Tak, skarbie. No. A tą rzecz zamówiłam do przetestowania. Zobaczymy, kochana. Takie coś. Gdy będziemy myje w myju, kąpy krąpu, naklejemy na uszy naklejki, żeby w uszka nie wleciała woda. Nie, kochanie? Tak, skarbie. No. Dokładnie. I zamówiłam kilka do testowania. Więc zobaczymy, czy przejdzie test. A tu? No to właśnie to na Matka Polka. Ja zawsze na kolejny miesiąc zamawiam jej ładną sukienkę. No, takie sukienki właśnie z tymi budzikami są najlepsze. Bo mała teraz jest większa, to ona zawsze lubi ciągnąć do góry i żeby nie było widać pampocha. O, świetna jest. W ogóle na trzy, sześć, dziewięć miesięcy, ale ona wydaje się duża, jak widać. O, będzie sam raz dla księżniczki, tak! Wszystko będzie podlinkowane. <laughs> Tak, podlinkowane. <laughs> I tu kolejna rzecz, ale tym razem to też jest zestaw sukienka, ale zamówiłam z długim rękawem. I na więcej miesięcy, to jest dziewięć dwanaście miesięcy, bo stwierdziłam, tak, musi, musi być na później, nie kochana. Tak, kochanie. Nie, bo to rośniesz nam i bynajmniej na później będzie takie większe. I do tego właśnie są takie fajne szelki. Podoba się, widzę, tak, kochanie? No. <laughs> Opowiada sobie. No, radosna, nie nasza. I do tego opaska na włosy. No. Tak? Super. Też wiem. No, super, super. <laughs> Ona się tak fajnie cieszy, tak? Słodkości nasze, nie?
I trzeba było właśnie też kupić yy, pojemnik na zabawki, bo wiadomo, troszkę się ich nazbierało. Na razie mam w koszu jeszcze kilka zabawek leży. I mama na razie ich tak nie wyczaiła, bo <laughs> są wysoko. Tak, wysoko i dlatego jeszcze nie wyczaiłam. A jak mamy nisko, to wtedy sobie przyczołga się albo raczkuję. Myślę, że trzeba raczkować. No, <laughs> tak, raczkować. <laughs> No i wtedy wysypuję. Klęknie sobie i wysypujemy, nie? <laughs> Tak opowiadasz? No. No i były też w takie mega kolejki. Nie pamiętam ceny. I taki słodki stresik. Nie? Taki komplecik z jednorożcem. No i piżamka do spania. Super. Spojrzenie. <laughs> No. I tutaj zamówiłam, bo mała już tak w kokonach nie leży, wiadomo, nie? No zamówiłam takie coś do leżenia, żeby w salonie sobie tak leżała i oglądanie, rozpoczęła na telewizji albo coś do picia mleka. Jak będę w domu, już będę miała to rozłożone. A wam, kochani, nagram przebitkę, jak to wygląda, nie? A w Pepco są takie właśnie chyba w cenie jednego kosza do zabawki. Tylko takie jakby ala papierowe, ale to nic. Na razie takie, nie? A ostatnia rzecz, kochani, ogólnie długo się zastanawiałam właśnie nad tym, czy to zamówić. Ale zamówiłam i zaraz wam, kochani, pokażę. Chodź, kochanie, bo ty musisz ze mną to pokazać, nie? Chodź. No, bo ty lubisz opaski ściągać. Chodź do mamuni, chodź, Kaj. No, dzień dobry, hej. Ostatnia rzecz. To jest właśnie tak. Oj. Tak. O, o, mamo, mama, co ty mi tu robisz? Hop. I hop. I hop.
No. Właśnie dużo, to, dużo o tym widziałam właśnie. I nie wiedziałam właśnie, co tak kupić. Poduszkę, bo Blanusia lubi takie poduszki teraz drapać. I sposób, nie? Uwielbiamy drapanie. Tylko że ja nie wiem, jak to zrobić, żeby to zwiesić, nie? No, ja wiem, mama ma okularki, nie? No i właśnie miało to tak być, że dziecko ma sobie swobodnie leżeć, aż, nie? Tylko że ja nie wiem, czy jak to właśnie ma być. Kochani, może napiszcie mi w komentarzu, jak to właśnie ma być. Tak, tak. Mama. Wow. <laughs> Dzień dobry. O, jestem dziwny. Pokaż się. Cześć. O, a już ściągam. Bo teraz mam źle ci włoski przesane. <laughs> Cześć. Dzień dobry. A. A. Tak. I spadły, ale to nic. Nie? Kochani. Mam nadzieję, że kochani, wam taki vlog, czy vlog mój, mój luźny vlog, haul zakupowy wam się podobał. Jeśli tak, kochani, nie, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, no i napiszcie, kochani, jak to się nosi. Subskrybujcie nasz kanał, no i do zobaczenia, kochani, w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!